La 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 la. O, cześć, nie zauważyłem was. Jestem Lisek i mieszkam tu od dawna. Może i było trochę głupich sytuacji, i śmiesznych, ale nadal żyję. Więc chodź pokażę wam mój dom. Tak. No i ogólnie tak, to mój domek i lecimy do niego. O, i to jest właśnie on. I ja tu sobie żyję, żyję i miewam się dobrze, ale już za chwilę nastąpi noc, więc pójdę spać. Już kurde, nie mogę zasnąć. Co to za dźwięk? Nie no, muszę to sprawdzić. Czekaj, wezmę mieczyk. Okej. Kto to? Uciekaj! O. O, to już dzień, ale miałem koszmar. Ja nie mogę. Ale chwila, chwila, co tu tak strasznie? Co to za dźwięk? Nic nie ma. A, to ryba, dobra. A propos ryb, idę se połowić. O, mam. No kurde, uciekła, no nic nie połowię. No, ale trochę się postaram. Coś bierze, coś bierze. A, chyba to ogłuszyłem. Dobra, muszę to wynieść. Uff. Stworzone przez Polak. No i jak, szefie, podoba się? No zarąbiste. Ej, a gdzie reszta? Ten boniacz, on leży tutaj zniszczony. Kto go zniszczył? No, ostatnio taki typek, pamiętasz ten, którego złapaliśmy? A, ten! Nasz kurde, dopieczemy mu. No. <laughs> Ale na razie zajmijmy się tym. No, dobry towar, nie? Najgorszy, mogłeś wziąć lepsze. Dobrze, już, dobrze.
O, co? Dobra, lis, uciekamy. Co jest w ogóle? Lis mnie uratował? No tak. On gada? Tak. Dobra, co jest? Adoptuję cię. A gdzie będę spał? Na górze. Dobra. Ej, halo, zombiak. No, co? No, musimy za chwilę iść, nie? A gdzie? Dobra, już nieważne, bo... Kurde. No dzisiaj musimy jednak nie iść nigdzie, ale pokonali nas! A co tak mówisz, ale... No bo dzisiaj słabo się czuję. Co? Nic, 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 nic. A, dobra, pa. Pa. Ale możesz tam tak nie skrzypieć, bo jesteś nienaprawiony. Cicho! Ech, dobra, to co teraz? Może bym se tak teraz połowił ryby. Dobra, to ja biorę wędkę. Ech, dobra, łowię, łowię, łowię. O, coś mam, coś mam, coś mam! O, mam, no! No dobra, to teraz pójdę do domku i sobie usmażymy. Pyk, okej. Dobra, smaży się. A ja pójdę odłożyć wędkę, to na pewno. I to po pierwsze. Teraz sobie jeszcze wezmę... Nie, poczekam, aż się przesmaży. O, mam! Dobra, to teraz zjeść sobie. Lisku, trzymaj ty też trochę. Dziękuję. No, nie ma za co, dobra. To ja teraz zjem tą rybę. O, dobra. To teraz, no co, no. Idę spać.